Z tej strony Kubaxon02, a dzisiaj chciałem pokazać Wam mój własny zestaw z serii LEGO Star Wars. Jest to Gwiezdny Niszczyciel. Pamiętacie, jak zbudowałem Sokoła Millennium? To będę robił też takie z takimi różnymi. A dzisiaj mamy Niszczyciel. Gwiezdny Niszczyciel. Dobra, tu jest dach. Ściągnę go, a tutaj na wprost widzicie jest hangar do statków. Dobra. O, czasami się tutaj ułamuje, ale to co? Ok. Jak widzicie, mamy tutaj całe wnętrze Gwiezdnego Niszczyciela. Tak, tutaj jest tak jak w Venatorze, bo wziąłem niektóre pomysły z Venatora. Chociaż go nie mam, ale widziałem. Tu miały być plany drugiej Gwiazdy Śmierci. Tak. No, trochę to nie wyszło, ten holokron i w ogóle, no ale ma to przypominać. Tak, tutaj tu jest takie i można to włożyć. Kurczę. O. Tak. I zamykamy. Tutaj jest tak jak w Venatorze do kanclerza Palpatina, to tutaj jest do Imperatora Palpatina. Tutaj widać siedzonko. Tak. Miałem normalnych szturmowców, więc dałem Snowtrooperów jako twarz. Tak. Imperator Palpatine. Dobra. I tutaj ma ten taki ołtarzyk, który był. Dobra. Tutaj ma drzwi, które się nie do końca tworzą, bo jest ten stateczek. Dobra. Stateczek jest taki mały. Teraz wam pokażę. O, te drzwi się tak otwierają. Okej, stateczek jest mały. Oczywiście możemy do niego włożyć figurkę. O. No. No i wylatuje z niszczyciela. No i już.
Tak, z figurką jest on cięższy, więc się trochę słabiej trzyma. Okej. Tu jest taki pokoik. Tutaj. Taki dla klonów. Nie, dla wojska, dla szturmowców. Tak. Kurczę, ale to jest niestabilne. Trochę. No tu jest taki pokoik dla klonów. Nie, dla szturmowców i dla Imperium. Tutaj siedzi Imperial Officer. Tutaj widać mamy na miecze, na bronie. Tego, o, miecz świetlny. O, a tutaj mamy działko. Jak otworzymy, ta strona się psuje, wam powiem. Bo z tym jest coś nie tak. To jest bardzo stare, więc ten element, dobra. Tutaj sobie wyjeżdża, ale i tak to nie jest za bardzo. Aha, bo ktoś mi to przesunął. No patrzcie. Okej, teraz jest dobrze. Tutaj widzicie, wyjeżdża to działko, ma armatkę, która strzela. Tak wygląda ten pocisk. No, a tak, i tak jak w Venatorze, żeby było po drugiej stronie, popychamy do tyłu, zamykamy tam. No i otwieramy z tej strony. No i wyskakuje nam działko. Dobra. Kurka. No, ale to się psuje. A teraz przejdźmy do ostatnich dwóch funkcji, które pokażą się po otworzeniu tego włazu. Może położę aparat, bo lepiej zrobić to na dwie ręce. Bo... O, jest fajnie. Tutaj znajduje się kapsuła ratunkowa. Tak. Nie jest ona taka normalna, że sobie siada ludzik tak tego, tylko otwiera się ją i tak tutaj kładziemy ludzika. Nie jest on w takiej pozycji, tylko w takiej. Tak, no myślę, że też taki nowy wymiar takiej kapsuły. Myślę, że wam się podoba. Tak, tutaj wkład... O! Powinienem dopracować stabilność tego zestawu.
Okej. Tak, a tutaj tak, a ostatnią już funkcją jest wyciągany kokpit. O, no i tutaj siedzi klon pilot. Był to klon pilot z Imperator Palpatine Shuttle. Tak. No, tak to wygląda tutaj w środku. No i wkładamy go. Zamykamy. O, no i tak to mniej więcej wygląda. I to już wszystko. To na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!